Moi drodzy, zapraszam serdecznie na wyjątkowy odcinek z Kasią Miller. A jeżeli ktoś chciałby zobaczyć się ze mną na żywo i z Adamem Aleksandrem, to zapraszamy na nasze warsztaty w Katowicach 6 kwietnia i w Gdańsku 7 kwietnia. Rejestracja oraz opis tych warsztatów na stronie 20metrow.pl/AAX. Pierwsza edycja tych warsztatów pokazała, że mogą zmienić życie. Zapraszamy. Coraz częściej słyszę ludzi, którzy się zdradzają. Pary.
O, o, o.
On mnie zdradził, ona mnie zdradziła. Skąd się to bierze? Czy to się bierze z brak...
<laughs>
No właśnie, zostawiam.
Po pierwsze primo, nie zdradziła ciebie, tylko sobie coś dała. Nie zdradził ciebie, tylko sobie coś zrobił. Ksobność ludzka jest wszechogarniająca. To nie jest twoja własność. Ani twoja żona, ani twój mąż.